Teraz pokażę Wam taki ciekawy wideorejestrator Ding Ding Pi mola N trzy. Przechodzimy od razu do prezentacji. Mamy tu oczywiście instrukcję obsługi, dodatkowy lepik dwustronny. Mamy też taką folię, do której można przykleić z jednej strony. Ona też jest samoklejąca, bo tutaj ma taką warstwę ochronną, ale nie będę z tego dzisiaj korzystał. Tu w instrukcję nie będziemy się zagłębiać. Pokażę Wam od razu to urządzonko. Ten wideorejestrator jest o tyle ciekawy, już sam wygląd jego jest taki właśnie niski, ale podłużny. Robi dość przyjemne wrażenie, ale co ciekawe, on nie posiada żadnego ekranu, żadnego wyświetlacza. Mało tego, nie ma również przycisków funkcyjnych. Ani jednego. Jedynym przyciskiem, jaki tu znajdziemy, jest tam w tej dziurce gdzieś przycisk do resetowania. Trzeba jakimś drucikiem to oczywiście wepchnąć. Tu od spodu mamy także mikrofon, wyloty ciepłego powietrza. Z przodu wiadomo obiektyw, dioda sygnalizująca działanie. Z tyłu też jest tutaj właśnie dioda. Od góry mamy kolejne wyloty, no i złącze do naszego uchwytu. Także jest to naprawdę ciekawostka. Z tej strony bocznej ma chyba głośniczek. Z drugiej jest wejście na kartę micro S D. Oj, mój telefon i jego ostrość. Kiepski temat. O, otwieramy. Tutaj mamy slot. Ja już sobie wsadziłem kartę trzydzieści dwa giga. Przyjmuję do pojemności sto dwadzieścia osiem giga. Co mamy jeszcze w naszym czarnym pudełeczku? Przewód zasilający U S B, więc musi być też do niego przejściówka do gniazda zapalniczki. Mamy tutaj dwa porty, czyli można sobie właśnie zasilać wideorejestrator, a na, do drugiego portu podłączyć kabel na przykład do ładowania telefonu.
Tutaj dodatkowo jeszcze się z tym nie spotkałem w żadnym wideorejestratorze, żeby było coś takiego w zestawie. Mamy właśnie takie narzędzie, które będzie pomagało na przykład przy wkładaniu przewodu zasilającego pod uszczelki. Także to jest fajny dodatek, a tym bardziej w tej cenie, bo ten sprzęt kosztuje mniej więcej dwieście złotych. Tutaj właśnie mamy naszą, o, wyleciało, nasz uchwyt. On jak widać jest z modułem G P S. Tutaj właśnie tym możemy przykleić do szyby. Tu jest już właśnie warstwa klejąca, jeszcze jest pod folią ochronną. Z tego co wiem, dosyć mocne, także jak tym od razu dasz do szyby, to potem jest ciężko oderwać. Tutaj mamy nasz port U S B typu C. Ostrość, ostrość. O, dobra. Telefon nie chce ze mną współpracować. Także ja to zaraz zmontuję. I co jest ciekawe, ten wideorejestrator właśnie dzięki portowi U S B typu C możemy na dwie strony, czyli tak do szyby, potem sobie możemy go wypiąć, jak już będzie na stałe do szyby, i podłączyć go odwrotnie, tak żeby nas nagrywał zamiast drogi. Tak samo, nieważne jak go przekręcimy, czy tak do góry nogami, to on i tak z automatu się odwróci sobie obraz, że będzie nagrywało tak jak powinien. Dobra, ja go zmontuję i zaraz podłączymy zasilanie, zobaczymy co tam w menu piszczy, bo tutaj trzeba ściągnąć specjalną aplikację. Czas podłączyć ją do prądu.
Hello, Ding Ding Pie.
Cześć Ding Ding Pie, ja jestem Krychu, miło Cię poznać. Ona do nas mówi.
G P S connected.
Ona jest co prawda teraz do góry nogami, ale to w niczym nie przeszkadza, bo ona sobie i tak odwróci obraz. Teraz włączymy właśnie aplikację, łączymy się z naszą kamerką. Dobra. I tutaj właśnie mamy już podgląd. Mogę sobie przesunąć i tutaj właśnie takim przesunięciem przechodzimy do naszej galerii. Ale to jest mało istotne. Tu mamy różne opcje.
Tutaj wchodzimy w ustawienia. Języków jest trochę do wyboru. No ale z takich europejskich to jedynie tam Rosja, Portugalia, Hiszpania, Niemcy, Włochy i Francja. Polskiego oczywiście nie ma, więc zostawiamy angielski. Ustawienia kamery. Co chwilę się łączy z nią. Mamy właśnie do wyboru trzy różne rozdzielczości, w tym dwa K plus. Ja używam Full H D, nie, nie potrzebuję jakiejś tam lepszej rozdzielczości. Co my tutaj mamy? A, zaawansowane ustawienia. Tak, źle mi się patrzy przez jeden telefon, a obsługiwać drugi. Tutaj mamy taki ciekawy system, który no w Europie raczej nam się nie sprawdzi. Jakiś Intelligent Assisted Speech, czyli ta kamerka do nas mówi. A tutaj mamy do, do wyboru trzy języki azjatyckie, jak widać, także nie mam pojęcia, co to jest. Znaczy nie wiem, czy to są akurat języki do wyboru, czy co, czy jakieś opcje. No ale to podobno mówi nam na przykład, jak stoimy na światłach, że się zielone zaświeciło, czy tam czerwone, nie wiem, może przed fotoradarem ostrzega. Tak jak mówię, no to jest raczej fajny bajer dla Azjatów. Tutaj możemy odwracać obraz z lewej do prawej. Opcjonalnie takie coś jest, domyślnie jest to wyłączone. G-sensor ustawiony na niską czułość. I tutaj mamy takie trzy opcje. Jak już samochód stoi ponad piętnaście minut, a wideorejestrator jest podłączony na stałe do prądu, to ta pierwsza opcja Shrink the Video to jest po prostu, że plik nam się tak zwanie kompresuje, czyli auto stoi tam godzinami na parkingu i ten plik jest zapisany w, tak, w takim przyspieszonym tempie, że tam zamiast na przykład dziesięciu godzin to taki plik będzie trwał godzinę. Nie wiem, ja tego nie sprawdzałem, także wiem tylko, że to jest taka kompresja, przyspieszenie tego filmu. Ordinary video, no to jest normalne, normalny stan, czyli wszystko trwa tyle, ile w rzeczywistości. No i trzecia opcja dormancy to jest po prostu uśpienie. Czyli to po piętnastu minutach wideorejestrator się chyba po prostu wyłączy. No to co? Tyle z ciekawostek. Trzeba by teraz coś nagrać. Później jeszcze jak będę miał lepszy internet, w domu wam pokażę, bo tutaj jest taka opcja on the road, to jest taka karta społeczności, też fajna rzecz. Teraz mam lepsze internety, więc mogę wam pokazać. Tutaj jest te on the road. To jest taka karta społeczności i możemy sobie na przykład oglądać filmy innych.
Można też oczywiście komentować, jak się założy konto. Tutaj wymuszenie przez Mietka. Taka sprawa. No jest tu co przeglądać, ale to jest głównie dla Azjatów. No tak to tutaj wygląda. Ja pier...